Hej, kotku, weź nie martw się, bo wielkość zawsze peszy, co tu kryć. I nie wiesz, co czuć teraz masz, to słodkie mała. Nie zmieniają się nic ludzie, nic a nic. Nie bój się tak, śmiało chodź. To naprawdę ja to mały i mam tę moc. I to żaden pic, ten fryz, ten mic. No i jeszcze ten ruchomy cyc. I co mam powiedzieć prócz drobnostka? Ten ocean, słońce, świat. Hej, jest okej, jest okej, drobnostka. Bo jestem zwykły półpłota brat. Hej, kto kciuki dwa miałby unieść świat, gdy byłoś takie dzieci, no ja! W chłodną noc, no kto po ogień zszedł na piekła dno? Uśmiechnij się weź, no! O, raz to na las, co za twarz! Drobnostka, złapałem słońce w letni czas. Wiatr ogarnąłem wam też. Drobnostka, gdy w żagle doły wiatr wśród drzew. I co mam powiedzieć prócz drobnostka? Za te wyspy złowione z mórz dna. Nie dziękuj mi, gdyż to był pryszcz. Drobnostka, ha! To właśnie cały ja, ten ty tak ma. Drobnostka, drobnostka. Lecz i niemała rzecz. Wiesz, mogę tak gadać i gadać, aż w końcu wyjaśnię ci cały ten entourage. Po wodę, trawę, grunt. Mały to stworzył i zrobił to w punkt. Ryba nie piła? No to ją piach z tego kokosy, że och i że ach. Jaki morał, jaka nauczka stąd, kto ze mną zadrze, popełnia ogromny błąd. Tu tatuaż, tu dziara, tam sznyt, że jak mapa wygranych stu bitw, gdzie ja nie byłem i co nie zrobiłem. Zobacz, jak zły mały, mały zasuwa aż miło. Ha, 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 hej! Tak albo siak, to jest fakt, drobnostka. Oto świat cudów z moich rąk. Hej, jest okej, jest okej, drobnostka. Lecz jakby rzec, to ja już znikam stąd. Teraz to ty mi mów, drobnostka, bo łódkę ci muszę wziąć, popłynąć w dal i w dal, drobnostka. Niestety wpław nie umiem, no bo skąd? Drobnostka, drobnostka. I dzięki!